Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy znowu do zrobienia zadanie z geometrii analitycznej z podręcznika dla klasy trzeciej. Wyznacz liczbę a, dla której okręgi O jeden, O dwa o podanych równaniach są styczne wewnętrznie. Tak jak widzicie, wewnątrz równań tych okręgów właśnie się ta literka a ukrywa, więc ją będziemy chcieli policzyć. Dla wyznaczonej liczby a napisz równanie wspólnej stycznej tych okręgów. Ok, no to po kolei. Jeśli mamy równanie okręgu O jeden, które brzmi tak, x plus jeden do kwadratu plus y minus a do kwadratu równa się cztery, to co z tego równania wiem? No wiemy, że środek tego okręgu S jeden ma współrzędne minus jeden a oraz że promień tego okręgu jest dwa. Natomiast z okręgu drugiego, z jego równania x plus a do kwadratu dodać y minus dwa do kwadratu równa się jeden, wiemy, że środek tego okręgu ma współrzędne minus a dwa i promień ma jeden. Czyli już wiemy, że ten drugi jest mniejszy, ten pierwszy jest większy. Czyli gdybyśmy sobie chcieli narysować, to sytuacja jest mniej więcej taka, że jeśli mają być styczne wewnętrznie, to to wygląda tak, że tutaj w tym jednym punkcie od wewnątrz się stykają. I teraz sytuacja z okręgami stycznymi wewnętrznie polega na tym, że jeśli ten większy ma dla nas środek S jeden, a ten mniejszy ma środek S dwa, to tutaj od środka S dwa do, do tego brzegu to jest ten promień malutki, czyli R dwa. Natomiast od środku, od środka tego większego okręgu do brzegu to jest promień R jeden, ten większy. I zasada jest jaka? Żeby okręgi były styczne wewnętrznie, to odległość między środkami musi być równa różnicy promienia większego i mniejszego. To wynika z treści zadania dla nas tutaj. No to teraz, czym jest S jeden, S dwa? Długość tego odcinka, czyli odległość środków. Ze wzoru na długość odcinka jest to pierwiastek z minus a plus jeden do kwadratu dodać dwa minus a do kwadratu. Natomiast R jeden minus R dwa, no to u nas to jest dwa minus jeden, czyli jeden. Zatem ten pierwiastek, który jest odległością środków, ma być równy no, różnicy tych promieni, czyli jeden. Tutaj nie przepisuję, ale wiadomo, o co chodzi. Więc po podniesieniu do kwadratu i pozbyciu się tego pierwiastka otrzymujemy minus a plus jeden do kwadratu dodać dwa minus a do kwadratu równa się jeden. I rozwiązujemy to równanie.
Dochodzimy do tego momentu, wyliczamy deltę i mamy dwie możliwości. Albo a równa się trzy minus jeden przez dwa, czyli jeden, albo a równa się trzy plus jeden przez dwa, czyli dwa. Znaczy się, że mamy dwie możliwości, czyli albo liczba a jest jedynką, albo liczba a jest dwójką, więc będziemy mieli dwa przypadki. I musimy rozwiązać to teraz dla dwóch przypadków. Dla przypadku, kiedy a jest równe jeden, otrzymujemy równanie okręgu O jeden i O dwa w takiej postaci, jak tutaj widzicie. Zatem mamy środek tego okręgu pierwszego w punkcie minus jeden, jeden. Promień się nie zmienia oczywiście. I drugiego okręgu środek w punkcie minus jeden, dwa i promień też taki, jaki był. I teraz dla tych danych spróbujmy sobie naszkicować rysunek, będzie łatwiej to sobie wyobrazić, bo będzie pewna specyficzna, szczególna sytuacja. Czyli jeśli te dwa okręgi mają środki o współrzędnych takich, że pierwsza współrzędna jest minus jedynką, czyli leżą na wspólnej linii x równa, równe minus jeden, to znaczy, że ich punkt styczności jest też na tej samej pionowej linii x równej minus jeden. To znaczy dalej, że styczna wspólna do tych okręgów będzie pozioma na wysokości takiej, jak, jak ten okrąg mniejszy i większy się kończy, czyli na wysokości trójki. Więc już łatwo stwierdzić, że ta prosta wspólna styczna do obydwu okręgów będzie miała równanie y równa się trzy. Dla a równego jeden styczna y równa się trzy. I teraz drugi przypadek. Jeśli a równa się dwa, to nasze okręgi mają takie równanie, jak tutaj widzicie, i wtedy środki tych okręgów to minus jeden, dwa oraz minus dwa, dwa, czyli już można zauważyć, że tym razem zgrywa się druga współrzędna, więc w tym momencie, jak sobie to narysujemy, to sytuacja wygląda w ten sposób i widzimy, że teraz one mają środki na linii y równa się dwa, bo mają drugą współrzędną taką samą, jak tutaj zaznaczyłam. W takim razie punkt styczności teraz jest też na tej linii, no bo musi być on w tym miejscu, gdzie promienie jakby przedłużone się pokrywają, tak można powiedzieć. W takim razie styczna do tych okręgów tym razem będzie pionowa. Tym razem będzie to styczna o równaniu x równa się minus trzy. No bo nie trudno jest policzyć, że skoro te okręgi mają takie promienie, jak wiemy, to skoro środek S jeden jest w punkcie minus jeden, dwa i promień jest dwa, prawda, bo tutaj znamy ten promień, że tutaj jest dwa, to w takim razie on wpada na minus trójkę. Także tutaj właściwie przy pomocy rysunku chyba jest najłatwiej, więc odpowiedź do przypadku drugiego, że dla wartości a równej dwa styczna wspólna do tych okręgów ma równanie x równe minus trzy. I tak bym to podsumowała, to zadanko. No jest o tyle ciekawe, że właśnie tutaj rysunek bardzo pomaga, dobrze stworzony i patrzenie, właśnie patrzenie na te punkty, które są powtarzalne, na te liczby, które są powtarzalne. Czyli tutaj jeszcze raz podkreślmy, że tutaj się powtarzają w tych środkach pierwsze współrzędne, a tutaj się powtarzają drugie współrzędne. To ma znaczenie dla nas tutaj właśnie przy rysowaniu tych stycznych. I w tym zadaniu to tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.